W tym filmie pokażemy, jak czyścić układ chłodzenia w notebooku na przykładzie modelu G51. W tym celu będziemy potrzebowali śrubokręt krzyżakowy i puszkę ze sprężonym powietrzem. Przed rozpoczęciem prac odłączamy kabel zasilający oraz wyjmujemy baterię z notebooka. Następnie zdejmujemy klapę serwisową, aby dostać się do układu chłodzenia. W tym modelu mamy 12 śrub mocujących klapę. Wykręcamy po kolei wszystkie śruby przy pomocy śrubokręta krzyżakowego. Po wykręceniu śrub przystępujemy do demontażu klapy. Zwróćmy uwagę na zaczep ułatwiający demontaż. Podważamy go palcem lub śrubokrętem i zdejmujemy klapę. Uzyskujemy dostęp do układu chłodzenia, kości pamięci RAM i dysków. Bardzo ważne, abyśmy w żaden sposób nie uszkodzili lub naruszyli plomby gwarancyjnej, ponieważ może to spowodować utratę gwarancji na cały sprzęt. Przed rozpoczęciem czyszczenia należy unieruchomić łopatki wentylatora, aby nie dopuścić do zatarcia łożysk podczas czyszczenia. W tym celu możemy użyć śrubokręta. Następnie przedmuchujemy układ sprężonym powietrzem, najpierw z góry, potem z zewnątrz. Po przeczyszczeniu układu chłodzenia zakładamy klapę, rozpoczynając od dołu, a następnie wkręcamy wszystkie śruby mocujące. Na koniec wkładamy baterię i podłączamy kabel zasilający do notebooka.